Siemanko, a dzisiaj dla Was mam temat pod tytułem repliki dla leworęcznych. W tym filmie zależało mi na tym, żeby pokazać Wam repliki leworęczne, które są do użytku le- dla leworęcznej osoby już z pudełka. Nic nie trzeba przerabiać, jakichś tam przycisków czy zamków, coś takiego. Albo ma, chodziło mi też o to, że mają rozwiązania dla leworęcznych, a nie tak trochę mają, trochę nie. Bo na przykład mamy taką piranię. Ona ma tutaj w pewnym sensie rozwiązania dla e, lewo, jak i praworęcznych, ponieważ zrzut zamka możemy wykonać zarówno lewą, jak i prawą ręką, ale przycisk jest tylko dla praworęcznych. Także to już moim zdaniem eliminuje e, moje założenie dosyć rygorystyczne pod tym względem.
Okrutnik, no po prostu.
Także co możemy z broni krótkiej sobie e, wybrać jako broń dla leworęcznych? Mamy na przykład takiego I C S-a B L E. On ma właśnie o tyle jest, on jest o tyle fajny, że właśnie ma rozwiązania dla osób leworęcznych, ponieważ możemy lewą ręką zrzucić zamek, jak i magazynek. E, Dzięki czemu myślę, że to jest bardzo dobre rozwiązanie. Replika jest też nie taka strasznie droga i przy okazji ma precyzyjną lufę, więc samo strzelanie będzie też naprawdę fajne. Blowback też działa naprawdę spoko. Ogólnie repliki I C S-a to są naprawdę wysoka półka. Ale możemy wybrać coś bardziej klasycznego i tu będzie jedna z moich ulubionych replik, którą mam nadzieję, że kiedyś będę miał. I to jest M K dwadzieścia trzy od TOKYO Marui. Jeżeli wiecie, to ja się interesuję grami, o w ogóle gry, gry, gry i tak dalej. I M K dwadzieścia trzy również znajdowało się w grach i przez to między innymi właśnie chcę mieć tego M K dwadzieścia trzy, ale poza tym jest to jedna z niewielu replik, w których tłumik ma jakiekolwiek zastosowanie, ponieważ e, sprawia, że replika jest troszkę cichsza. E, no i mamy jeszcze tą, tą latarkę, e, którą możecie też kojarzyć z e, innych gier. Także jeśli e, interesuje Was coś właśnie tak bardziej klasycznego, e, coś co przypomina e, realnie jakąś broń palną, e, to proponuję tego M K dwadzieścia trzy. Jedyną wadą ewentualnie tej repliki może być to, że e, nie ma blowbacku.
Ale mnie osobiście to nie przeszkadza. Ważne, żeby to było M K dwadzieścia trzy. Oczywiście mówimy tutaj o replikach A S G, a nie o broni palnej, dlatego uważam, że taka strzelba od Cymy również będzie całkiem niezłą propozycją, e, ponieważ możemy ją spokojnie obsługiwać właśnie, e, będąc leworęcznym. Przeładowanie też odbywa się niby z takim dzyndzlem po tej stronie, e, który teoretycznie jest dla pra-, praworęcznych, ale i tak mało kto przeładowuje w ten sposób. Tylko bardzo często zauważyłem, że ludzie robią w ogóle coś takiego, czyli byłoby to mniej więcej coś w ten, w ten deseń i sobie naciskają i wtedy wydłubują shellsa, e, i zamykają i mogą dalej strzelać. Dlatego, a i no i oczywiście łuski po, e, strzałach nie wylatują, e, w tym rozwiązaniu. E, także taka strzelba od Cymy trzylufowa jest naprawdę ciekawą propozycją, e, dla leworęcznych. Były już pistolety, była strzelba, no to teraz pora na pistolety maszynowe. No i mamy tutaj S M C dziewięć, które niedawno, e, było też u nas na kanale pokazywane. Będzie tutaj adnotacja oczywiście. I, e, jest to replika gazowa, która też ma rozwiązania dla leworęcznych. Po-, na przykład przycisk zwalniania magazynka, może w ten sposób pokażę, jest dwustronny. E, ten, e, i oprócz tego mamy jeszcze, e, dźwignię do zrzucania zamka też mamy dwustronną. Może spróbujemy to z wpiętym magazynkiem zrobić. Możemy również to właśnie wykonać lewą, jak i prawą ręką, więc moim zdaniem spokojnie, a i przeładować także można zarówno z jednej, jak i z drugiej strony, dlatego uważam, że to jest po prostu genialne rozwiązanie dla osób, e, leworęcznych. E, ale jeżeli ewentualnie, mm, ktoś nie chce repliki gazowej, to tutaj teraz będziemy mieli po prostu, e, nie wiem jak to, to dokładnie nazwać, ale mamy dwie repliki, mm, pistoletów maszynowych Heckler und Kocha, M P pięć i U M P. Zarówno jedna, jak i druga replika ma doskonałe rozwiązania dla leworęcznych. Oczywiście zamek przeładowania jest niby, mm, wska-, można by było wskazywać, że on jest troszeczkę tak dla jednak praworęcznych, ale nadal mówimy o airsofcie. Także tutaj i tak ten zamek nie spełnia, oprócz ewentualnego lansu, że można sobie przeładować, nie spełnia żadnych funkcji. A jeśli mówimy o wypinaniu magazynka, to idealnie będzie dla osób leworęcznych i dwustronny Selektor ognia. Nie umiem przeładowywać, y, używać manipulatorów lewą ręką, e, dlatego trochę wygląda to paralitycznie, nieważne. E, także M P pięć oraz U M P. M P pięć była od firmy J G, a tutaj mamy Umarexa. I także możemy przeładować, yy, będąc mańkutem. E, przeładować się akurat w tej replice nie da, ale działa to na tej samej zasadzie co w M P pięć oraz selektor ognia, który jest również dwustronny. E, jedyne co ewentualnie można uznać za coś dziwnego dla leworęcznych, chociaż moim zdaniem niekoniecznie, to tu, tutaj regulacja hopka jest po tej stronie, ale uważam, że to nie ma żadnego znaczenia, bo hopka po pierwsze nie regulujemy podczas strzelanki, a po drugie to i tak jest to bardzo wygodne zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Także to były propozycje z pistoletów maszynowych i przechodzimy teraz na szturmówki. A tą, tą, jak i inne repliki znajdziecie w opisie. Repliki szturmowe i oczywiście mamy tutaj znowu niemiecką konstrukcję, czyli G trzydzieści sześć, wersja C, czyli taka no krótsza. E, I tak, oczywiście mamy rozwiązania znowu, takie jak wypinanie magazynka w ten sposób, czyli zarówno lewo, jak i praworęczna osoba sobie z tym świetnie poradzi, oraz oczywiście selektor. A jeszcze mało tego, przeładowanie możemy wykonać również zarówno z jednej, jak i z drugiej strony, chociaż no, nie ma to większego znaczenia, ponieważ przeładowanie jest tylko po to, żeby ustawić hop-up. E, ale co najważniejsze, wypinanie magazynka i selektor ognia to jest podstawa po prostu przy codziennej obsłudze repliki. Ale jeśli wolimy jednak konstrukcję A R piętnaście, czy jak to woli M cztery, to mamy na przykład takie G and G, które właśnie charakteryzuje się tym, że mamy dwustronny selektor ognia. Jak tutaj teraz widzicie, kręcę prawą ręką, ale jeszcze jest z drugiej strony selektor. A oprócz tego mamy też z dwóch stron przyciski wyjmowania magazynka. Standardowo dla M cztery mamy z tej strony oraz mamy również z tej strony. Teraz tutaj wepniemy magazynek, zademonstruję to jeszcze raz. O, i tutaj zaraz po, pod, pod bolt catchem mamy jeszcze jedną dźwignię, znaczy przycisk do zwalniania magazynka. E, dźwignia przeładowania też jest, e, dwus-, można powiedzieć w zasadzie dwustronna, dzięki czemu możemy sobie odciągnąć zamek i mamy też działający bolt catch, który ułatwi nam ustawianie hopka. Oczywiście nadal powtarzamy to, że jest to replika airsoftowa, więc łuski nam nie będą lecieć w razie czego na rękę, która jest z przodu.
I tyle co no, zwalnianie bolt catcha jest jednak cały czas tylko z jednej strony, ale i tak ustawiamy hopka tylko raz. I to raczej przed strzelanką.
Tak.
Ale jeżeli mówimy o karabinkach szturmowych dla leworęcznych, to nie może zabraknąć wręcz już legendarnego Steyra A U G, który on ma możliwość wyjęcia takiej gumki, żeby imitować, że jednak łuski lecą. Plus mamy właśnie tutaj też i e, bezpiecznik, który możemy używać zarówno z lewej, jak i z prawej strony. Tyle co no, dźwignia przeładowania znowu będzie e, tylko z jednej strony, ale tak na dobrą sprawę, jeszcze raz powtórzę, to jest tylko do ustawienia raz przed strzelanką i potem na strzelance już się tego nie używa. Najważniejsze jest to, że można zabezpieczyć replikę zarówno z jednej, jak i z drugiej strony i ogólna obsługa podczas strzelanki jest wygodna zarówno dla lewej, jak i prawej e, ręki. A na koniec jeszcze coś pół żartem, pół serio, bo w zasadzie będzie wygodne to dla lewo, jak i praworęcznych. Microgun, czyli coś, co już było jakiś czas temu u nas na kanale i nawet zrobiliśmy fajny film z rozpierduchy. E, I jest to replika, którą będzie wygodnie nam używać zarówno z lewej, jak i z prawej strony, ponieważ ta konstrukcja tak umożliwia, że będziemy mogli strzelać wygodnie z jednej i z drugiej strony. Ładowanie kulek jest i tak tutaj i gaz też raczej robimy przed strzelanką, więc w trakcie samej strzelanki, jeśli ktokolwiek by tego używał, spokojnie może użyć, będąc leworęcznym. Pamiętajcie o tym, żeby kliknąć lajka pod filmem oraz subskrypcję i dzwoneczek, aby nasze filmy wyświetlały Wam się na bieżąco. Przypominam Wam o comiesięcznym konkursie, który się nazywa
Gratis to uczciwa cena.
Konkurs polega na tym, że wygrywa komentarz pod filmem. Nasz specjalny program wybierze film, który będziemy brać pod uwagę, a następnie drugi program wybierze komentarz, który będzie mógł sprawić, że jeden z Was stanie się szczęśliwym posiadaczem fajnej nagrody. I to były moje propozycje dla leworęcznych. Piszcie w komentarzach, jeśli, bym miał, jeśli byście chcieli odpowiedzi na kolejne tego typu bardzo ciekawe pytanie. Jako że jestem socjologiem, to bardzo lubię tego typu tematy. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Strasznie mi się podoba ta replika.
Po więcej szczegółów i ceny zapraszamy na naszą stronę internetową, a także wbijajcie do nas na Facebook i Instagram i subskrybujcie nasz kanał, żeby nie ominęły was żadne nowości.